Oblicz prawdopodobieństwo warunkowe, że w trzykrotnym rzucie symetryczną sześcienną kostką do gry otrzymamy co najmniej jedną jedynkę, pod warunkiem, że otrzymamy co najmniej jedną szóstkę. Rozwiązywanie tego zadania z rachunku prawdopodobieństwa zacznijmy od wypisania naszych zdarzeń elementarnych. Przez A nazwijmy zdarzenie polegające na tym, że w trzech rzutach otrzymamy co najmniej jedną jedynkę, czyli pierwsze zdarzenie z treści naszego zadania, i przez B nazwijmy to zdarzenie drugie, które polega na tym, że w trzech rzutach otrzymamy co najmniej jedną szóstkę. My musimy obliczyć prawdopodobieństwo zdarzenia A pod warunkiem B, czyli matematycznie zapiszemy to tak: P prawdopodobieństwo A pod warunkiem B. No i wzór na takie prawdopodobieństwo warunkowe jest następujący. Jest to iloraz dwóch prawdopodobieństw. Po pierwsze, będziemy musieli obliczyć prawdopodobieństwo jednoczesnego zajścia tych dwóch zdarzeń A i B, czyli P od A i B, i podzielić to prawdopodobieństwo przez prawdopodobieństwo zajścia samego zdarzenia B. Czyli krótko mówiąc, nasze zadanie sprowadza się do policzenia dwóch, prawdopodobie- dwóch prawdopodobieństw. Prawdopodobieństwa zdarzenia B i prawdopodobieństwa, że zajdzie jednocześnie i A, i B. Łatwiejsze w policzeniu będzie P od B, dlatego od niego zacznijmy. Napiszmy sobie, że P od B równa się, no i liczymy, jaka jest szansa, że w trzech rzutach wyrzucimy co najmniej jedną szóstkę. To zdarzenie jest takie dosyć złożone, ponieważ skoro mamy trzykrotny rzut kostką, to może wypaść nam gdzieś jedna szóstka, a poza tym inne liczby. Mogą wypaść dwie szóstki, a mogą nawet wypaść trzy szóstki. To oznacza to słowo co najmniej. W związku z tym mamy kilka różnych przypadków, zatem łatwiej będzie rozwiązać, e, znaczy policzyć to prawdopodobieństwo, stosując wzór na prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego. Mianowicie dużo łatwiej będzie policzyć prawdopodobieństwo, że nie wypadnie ani jedna szóstka, a to jest zdarzenie przeciwne do B. Zazwyczaj zdarzenia przeciwne oznacza się z primem, czyli w tym przypadku to będzie B prim, i wzór na prawdopodobieństwo zdarzenia B w sytuacji, gdy znamy prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, jest taki, że od jedynki, czyli od zdarzenia pewnego, odejmujemy prawdopodobieństwo zdarzenia przeciwnego, czyli B prim. No i to P od B prim, czyli prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że na pewno nie wypadnie ani jedna szóstka, jest bardzo łatwo policzyć. Jest to po prostu pięć szóstych do trzeciej, ponieważ mamy trzy rzuty, w każdym możemy wyrzucić jedną z pięciu ścianek. Na pewno nie możemy wyrzucić szóstki, ale pozostałe wyniki mogą paść, czyli mamy pięć możliwości do wyboru, wszystkich możliwości jest sześć, czyli w jednym rzucie szansa na niewyrzucenie szóstki to pięć szóstych, mamy trzy rzuty, czyli będziemy mieli pięć szóstych do potęgi trzeciej. No i w ten sposób obliczyliśmy już w zasadzie P od B. Dokończymy ten rachunek.
jeden minus sto dwadzieścia pięć dwieście szesnastych to się równa dwieście szesnaście minus sto dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt jeden dwieście szesnaście. No i mamy już obliczone P od B, zatem pozostaje nam do policzenia P od A i B, czyli napiszmy prawdopodobieństwo A i B. Te dwa zdarzenia muszą zajść jednocześnie. No i jak my to policzymy? Jeżeli mają zajść jednocześnie, to w naszych trzech rzutach musi wypaść co najmniej jedna jedynka i co najmniej jedna szóstka, czyli musimy wybrać sobie jakieś dwa pola na tą jedynkę i szóstkę, a w trzeci, na trzecim polu upchnąć cokolwiek. Albo jedną z czterech pozostałych ścianek, albo również jedynkę albo szóstkę. Czyli w tym przypadku, ponieważ jest to jeszcze bardziej złożona sytuacja, to może spróbujmy ją policzyć tak trywialnie na palcach. Mianowicie, na początku policzmy te wszystkie sytuacje, że wypadnie dokładnie jedna jedynka i dokładnie jedna szóstka. Czyli musimy sobie wybrać dwa pola z trzech na jedynkę i szóstkę i je tam wpisać. Możemy na przykład to zrobić tak, że w pierwszym rzucie wypadnie jedynka, w drugim szóstka, a w trzecim coś innego, albo w pierwszym szóstka, w drugim jedynka, w trzecim coś innego, albo teraz w pierwszym jedynka, w drugim coś innego, w trzecim szóstka, teraz zamienię szóstka, coś innego, jedynka i teraz jeszcze wolne miejsce zostawimy na początku, jedynka, szóstka albo szóstka, jedynka. Takie sześć możliwości trzech rzutów mamy, aby wypadła dokładnie jedna jedynka i dokładnie jedna szóstka, a na to trzecie miejsce możemy wpisać jedną z czterech możliwości. Albo dwójkę, albo trójkę, albo czwórkę, albo piątkę. E, tą pozostałą liczbę oczek, która nie jest ani jedynką, ani szóstką, czyli dla każdego takiego układu mamy cztery możliwości. Tu mamy cztery możliwości, tu mamy cztery i tak dalej, i tak dalej. Łącznie tych podstawowych przypadków mamy sześć. Tu mamy tak jakby sześć przypadków i, do, i w każdym przypadku mogą wystąpić cztery kombinacje, bo możemy wpisać jedną z czterech e, cyfr na to trzecie wolne miejsce, czyli sześć razy cztery to się równa dwadzieścia cztery takie przypadki, że wypadnie dokładnie jedna jedynka i dokładnie jedna szóstka i coś innego jeszcze. No i teraz jeszcze musimy dodać do tej liczby możliwości te wszystkie przypadki, w których wypadły dwie jedynki i jedna szóstka, albo dwie szóstki i jedna jedynka.
E, no to ile ich będzie? Również na palcach liczymy. Najpierw zróbmy może mm, sytuację z dwiema jedynkami. Może być tak, jeden, jeden, sześć, może być jeden, sześć, jeden, no i może być sześć, jeden, jeden. Czyli mamy trzy takie przypadki, no i prawdopodobnie również trzy przypadki będziemy mieli z dwiema szóstkami. sześć, sześć, jeden, sześć, jeden, sześć, no i jeden, sześć, sześć. E, zgadza się, trzy przypadki z dwiema jedynkami, trzy przypadki z dwiema szóstkami. Łącznie tych przypadków tutaj mamy sześć. Zatem wszystkich zdarzeń, tych, w których wypadła co najmniej jedna jedynka i co najmniej jedna szóstka, mamy dwadzieścia cztery plus sześć, czyli trzydzieści. Wszystkich rzutów trzema, wszystkich możliwych wyników rzutu trzema kostkami jest oczywiście dwieście, dwieście szesnaście, to co policzyliśmy. W każdym rzucie mamy sześć możliwości, rzutów jest trzy, czyli sześć do trzeciej to się równa dwieście szesnaście. Zatem prawdopodobieństwo A i B będzie równe trzydzieści, liczba rzutów sprzyjających podzielić na liczbę wszystkich możliwych rzutów, czyli trzydzieści podzielić na dwieście szesnaście. No i teraz, gdy mamy już policzone P od A i B oraz P od B, no to możemy spokojnie policzyć nasze prawdopodobieństwo warunkowe. Napiszmy, że prawdopodobieństwo A pod warunkiem B jest równe P od A razy B, czyli trzydzieści podzielić na dwieście szesnaście, podzielić na P od B, czyli od razu pomnożę, zamiast dzielić przez ten ułamek, to pomnożę przez jego odwrotność, czyli dwieście szesnaście dziewięćdziesiątych pierwszych. To się równa, dwieście szesnaście nam się bardzo ładnie skracają i otrzymujemy wynik do naszego zadania trzydzieści dziewięćdziesiątych pierwszych.